Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Pierwsza beta One UI 8.5 już trafiła na modele z linii Samsung Galaxy S25 w Polsce. Zainstalowałem nowy system na swoim Samsungu Galaxy S25 Ultra prawie tydzień temu i czas najwyższy, by podzielić się swoją opinią na temat nowego systemu. Część funkcji omówiłem w moim poprzednim filmie chwilę po zainstalowaniu systemu na swoim smartfonie, a część funkcji przedstawiłem w shortsach. W tym filmie chciałbym się skupić na moich wrażeniach z użytkowania smartfona, z wyglądu nowej nakładki, płynności działania systemu oraz żywotności baterii. A więc bez zbędnego gadania przechodzimy do rzeczy. Na wstępie chciałbym zaznaczyć od razu, że One UI 8.5 nie jest niczym rewolucyjnym. Nie wprowadza żadnej rewolucji ani funkcjonalności, ani w wyglądzie urządzenia. Jest to natomiast bardzo fajne rozwinięcie tego, co mamy, czyli One UI 7 oraz One UI 8. Pewne elementy zostały wprowadzone w tych dwóch wersjach systemu, natomiast One UI 8.5 jeszcze bardziej dopracowuje aspekt wizualny oraz funkcjonalny dwóch wcześniejszych wersji systemu. To, co mnie najbardziej cieszy, to fakt, że w końcu ta brzydka i duża ikona baterii zmalała. Nareszcie ikona baterii nie jest tak ogromna, jak to miało miejsce w poprzednich wersjach systemu. Nowa ikona baterii jest takiej samej wielkości jak pozostałe ikony na pasku powiadomień. Wreszcie! Dostajemy różnego rodzaju nowe efekty wizualne, takie jak chociażby podczas wprowadzania cyfr na klawiaturze w aplikacji Kalkulator. Nie jest to nic rewolucyjnego, ale jednak ten efekt po prostu cieszy oko i dodaje radochy podczas korzystania z kalkulatora. Dostajemy nową animację powrotu do poprzedniej karty, np. w ustawieniach smartfona. Ta opcja była dostępna w poprzednich wersjach systemu, ale nie działała stabilnie. Zresztą nic dziwnego, ponieważ ta opcja znajdowała się w zakładce Labs, a więc była w trakcie rozwoju. W One UI 8.5 nowa animacja zniknęła z zakładki Labs i jest zaimplementowana domyślnie w systemie. Ponownie niby nic przełomowego, ale dodaje tak jakiejś spójności i po prostu cieszy oko. Kolejnym przykładem jest animacja powrotu na swoje miejsce w odtwarzaczu muzyki. Załóżmy, że słuchamy muzyki. Przechodząc z aplikacji do ekranu głównego, animacja poprowadzi wyjście z aplikacji bezpośrednio do navbara, który znajduje się w lewym górnym rogu. W poprzednich wersjach systemu animacja prowadząca przejście do ekranu głównego po prostu tak jakby znikała na środku ekranu. Skoro mamy navbar u góry w lewym górnym rogu, to animacja prowadząca powinna poprowadzić zminimalizowanie aplikacji właśnie w to miejsce. Ponownie niby pierdoła, ale jednak ma to sens. Nowa animacja podczas nagrywania w aplikacji dyktafon. Niby ponownie nic specjalnego, ale jednak ten wygląd jest jakiś taki bardziej nowoczesny. Następnie dostaliśmy animację rozłączającą powiadomienia na pasku powiadomień.
Podczas próby usunięcia powiadomienia z jakiejś jednej konkretnej aplikacji, jeśli mamy kilka powiadomień z tej aplikacji, to przy próbie usunięcia jednego z powiadomień mamy efekt w postaci rozklejania tych powiadomień. Towarzyszy temu również całkiem ciekawy efekt haptyczny. Wszystkie te małe szczegóły tworzą spójną i jakby na to nie patrzeć, wyróżniającą się nakładkę. Takich niuansów jest dużo więcej i są one widoczne w różnych miejscach interfejsu. Osobiście, jak mam być szczery, efekt wizualny One UI 8.5 jak najbardziej trafia w mój gust. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy zgodzi się z moją opinią, ale osobiście uważam, że One UI 8.5 jest dużo bardziej praktyczny i ładniejszy niż iOS 26, który nie jest ani praktyczny, ani funkcjonalny. Kolejny aspekt, który chciałbym poruszyć, to funkcjonalność One UI 8.5. Otóż na tym polu moim zdaniem Samsung robi naprawdę dobrą robotę. W praktycznie każdej aplikacji Samsunga znajdziemy teraz tak zwaną lewitującą wyspę z najważniejszymi funkcjami lub możliwością wyszukania czegoś na szybko. Spójrzcie chociażby na ustawienia. W ustawieniach była lupa, która w poprzednich wersjach systemu znajdowała się w prawym górnym rogu. W One UI 8.5 została przeniesiona na środek, na dół ekranu. Moim zdaniem jest to bardzo praktyczne rozwiązanie, ponieważ ułatwia korzystanie jedną ręką na tak dużym smartfonie, jakim jest Samsung Galaxy S25 Ultra. Ja kupuję tę zmianę. Podobne rozwiązanie zostało zaimplementowane praktycznie w każdej innej aplikacji Samsunga. Na przykład w galerii również mamy lewitującą wyspę, ale z najważniejszymi funkcjami. Moim zdaniem lepiej to wygląda i jest po prostu bardziej funkcjonalne niż miało to miejsce w poprzednich wersjach systemu. Dostaliśmy również możliwość ukrycia zdjęć bezpośrednio w galerii. Jeśli nie chcemy, aby jakieś zdjęcie widniało w naszej galerii zdjęć, możemy od teraz w łatwy sposób przenieść to zdjęcie do albumu prywatnego i zabezpieczyć wejście przy pomocy skanera odcisków palców. Interfejs wymaga jeszcze naniesienia kilku poprawek wizualnych, ale sama funkcjonalność oraz działanie tej funkcji można uznać za ukończone. Następną dość istotną zmianą jest możliwość całkowitego przeorganizowania panelu z szybkimi przełącznikami. Dostaliśmy możliwość dostosowania w ustawieniach szybkich przełączników w sposób, jaki chcemy. Możemy je powiększać, pomniejszać, usuwać, dodawać. Samsung dał nam całkowitą swobodę w personalizacji panelu z szybkimi przełącznikami. Chciałoby się powiedzieć w końcu. Myślę, że z tej zmiany raczej każdy będzie zadowolony, ponieważ każdy będzie w stanie ustawiać przełączniki na własny sposób. Samsung również przeorganizował niektóre funkcje Galaxy AI, takie jak chociażby gumka do wymazywania obiektów ze zdjęć. We wcześniejszych wersjach, żeby dostać się do gumki, trzeba było trochę pogrzebać w systemie. Teraz natomiast proces wymazywania stał się zdecydowanie prostszy.
Co więcej, dostaliśmy więcej możliwości podczas procesu edycji zdjęć. Otóż w One UI 8.5 nie musimy za każdym razem zapisywać naniesionych zmian, by móc wykonywać kolejne zmiany. Wystarczy kliknąć przycisk Kontynuuj i możemy działać dalej. Moim zdaniem świetna sprawa. Ponadto południowo-koreański producent dodał też historię naniesionych zmian. Co to oznacza? Ano to, że możemy w łatwy sposób jednym kliknięciem wrócić do punktu, w którym zaczynaliśmy edycję. Bardzo mi się to podoba. Tego typu zmian w najnowszej wersji systemu jest dużo więcej. Mógłbym je pokazywać wszystkie, ale myślę, że raczej nie chcecie godzinami słuchać i oglądać każdej możliwej zmiany, jakiej Samsung dokonał w najnowszym One UI 8.5. Teraz przechodzimy do samego działania systemu oraz czasu pracy na baterii. Kurczę, powiem szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony tym, jak mój Samsung Galaxy S25 Ultra działa na nowszej becie. W pierwszym filmie wspominałem, że mam problem z aplikacją Expert Raw, która po prostu nie działała. Od razu następnego dnia po zaktualizowaniu swojego smartfona do One UI 8.5 Beta Samsung wypuścił aktualizację i naprawił problem z niedziałającą aplikacją Expert Raw. Poza tym problemem póki co nie udało mi się znaleźć innych błędów lub bugów związanych z działaniem systemu operacyjnego. Ba, powiem nawet więcej, ta wersja systemu mogłaby być wersją stabilną, ponieważ działa jak wersja stabilna. Owszem, gdzieś w niektórych momentach zdarzy się taka sytuacja, że animacja chrupnie, ale to nic wielkiego. iOS 26.2 w wersji stabilnej działa znacznie gorzej i ma znacznie więcej przycięć animacji oraz randomowych spowolnień działania systemu. One UI 8.5 beta przy iOS 26 to jest jak Porsche przy maluchu. Niestety, ale Apple w tym roku koncertowo spartoliło sprawę ze swoim systemem na iPhony. Animacje są płynne, system działa szybko i stabilnie. Nie zdarzyło mi się, by coś się wyłączyło lub nie chciało się uruchomić. Raczej wszystko działa tak, jak działać powinno. Wydaje mi się też, że długość animacji uległa skróceniu w porównaniu do długości animacji w One UI 8. Czas przejścia z aplikacji do ekranu głównego jest chyba krótszy. Nie jestem tego w 100% pewny, ale tak mi się wydaje. Zresztą możecie sami zobaczyć na filmie, jak działają wszystkie animacje. W One UI 8 nie działały mi animacje związane z przejściem ze skrótu do ekranu głównego. Te animacje nie działały mi ani na becie One UI 8, ani w wersji stabilnej tejże nakładki. Co więcej, zgłaszałem usterkę Samsungowi kilka razy podczas trwania testów, jak i w momencie, kiedy testy dobiegły końca. Niestety niewiele się w tej kwestii zmieniło, lecz One UI 8.5 beta rozwiązała ten problem. Teraz animacja skrótów działa w ten sam sposób, w jaki działają pozostałe animacje. A więc podsumowując, stabilność systemu jest naprawdę na dobrym poziomie.
Płynność oraz optymalizacja oprogramowania jest bardzo dobra. Wszystkie aplikacje działają poza kilkoma aplikacjami z Good Lock, które po prostu wymagają uaktualnienia i wsparcia do najnowszej wersji systemu. Co do baterii, również w tym aspekcie nie mam nic do zarzucenia. Mój telefon jest po kilku cyklach ładowania, a więc myślę, że system już się ułożył. Najlepsze jest jednak to, że mój Samsung Galaxy S25 Ultra działa zauważalnie dłużej na pojedynczym cyklu naładowania akumulatora, co mnie bardzo zaskoczyło. Poprawę w szczególności widać w momencie, kiedy telefon po prostu leży i nie jest używany. Poziom naładowania akumulatora spada zauważalnie wolniej. Screen on time jest raczej porównywalny, natomiast po aktualizacji ten sam screen on time, czyli w okolicy 5-6 godzin na ekranie, osiągam w półtorej doby, a nie jak to miało miejsce w One UI 8, czyli w ciągu 24 godzin. A więc telefon osiąga ten sam wynik SOT, przy czym bateria wystarczy na około 12 godzin dłużej, a to już zdecydowanie zauważalna zmiana. Programiści Samsunga musieli poczarować coś pod maską, skoro udało się bardziej zoptymalizować system. Podsumowując, na chwilę obecną jestem bardzo zadowolony ze zmian, które Samsung wprowadził w One UI 8.5, zarówno tych wizualnych, jak i funkcjonalnych. Praktycznie wszystko działa i mogę używać tej wersji oprogramowania na swoim smartfonie daily. Naprawdę nie mam się czego przyczepić na chwilę obecną. A Wy? Czy zainstalowaliście już One UI 8.5 beta na swoich smartfonach? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat zmian, które Samsung wprowadził. Czy te zmiany Wam się podobają, czy nie? Jakie są ogólne wrażenia z korzystania z tego systemu? Na dzisiaj to już wszystko. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!